Dziś mamy piątek, 23 stycznia 2015 roku. W Coast to Coast witają Was i Karol Milcerz.
Piotrek Zarychta?
Dzisiaj zabierzemy Was na mecz San Antonio Spurs Chicago Bulls w naszym meczu wieczoru, a poza tym porozmawiamy sobie o weekendzie gwiazd, gdyż poprzedniej nocy ogłoszone zostały pierwsze piątki, a na koniec Piotrek zapytał o coś mnie, a ja zapytam o coś Piotrka. Zacznijmy jednak od tego, co się działo właśnie ostatniej nocy, gdzie w TNT ogłoszono pierwsze piątki meczu gwiazd. No i Piotrek, czy jakiekolwiek zaskoczenia były? Raczej nie. Z naszego punktu widzenia najważniejsze było to, czy dostanie się Marcin Gortat, czy nie. I mimo że się nie dostał, to jednak odnieśliśmy jednak spory sukces. Może nie my, bo ja nie głosowałem, ale jednak dla Polski spory sukces.
Znaczy, ja powiem ci tak, patrząc na to, jak te głosy się wcześniej układały w poprzednich tygodniach i przy poprzednich ogłoszeniach wyników cząstkowych, to naprawdę jestem w ciężkim szoku, że tak mało Gortatowi zabrakło. To jest wielki sukces przede wszystkim jego, bo to pokazuje, że jest w stanie ze swoim przekazem przebić się. Trochę gorzej było z jego grą w ostatnich tygodniach, ale powiedzmy, że złożymy to gdzieś tam na karb tego, że Wizards są naprawdę wyrównaną drużyną i tam każdy może praktycznie, każdy z 10 podstawowych zawodników może przesądzać o losach spotkania, w jakiś tam sposób oczywiście. No, nie zrobiliśmy efektu Yao Minga, trochę nam do tego zabrakło, ale 70 tysięcy głosów tylko za Carmelo Anthonym i czwarte miejsce wśród frontcourtu, a tak naprawdę wśród centrów pierwsze bądź drugie, jeżeli uznamy Pau Gasola za środkowego. To naprawdę jest super, super wynik, także ja jestem tutaj bardzo zbudowany tym, no i mam nadzieję, że w przyszłym roku, no niezależnie od tego, czy Marcin będzie zasługiwał swoją grą na to, czy nie, głosowanie na pierwsze piątki to plebiscyt i myślę, że w plebiscycie w przyszłym roku damy radę go wepchnąć do meczu gwiazd.
Dokładnie, jeżeli ktoś chce poczytać, to także odsyłam na szóstego gracza właściwie, gdzie Przemek Kujawiński też o tym napisał i warto wspomnieć, od kogo otrzymał więcej głosów Marcin Gortat. Przede wszystkim od Kevina Duranta, od Chrisa Paula, oczywiście od Chrisa Bosha, od wielu gwiazd NBA, od Damiana Lillarda i to dużo. Pierwsza trójca z Hawks dostała o 270 tysięcy mniej głosów łącznie niż sam Marcin Gortat, więc to pokazuje, jaka to jest skala tego zjawiska i rzeczywiście za rok, jeżeli znowu będzie wielka motywacja, to może Gortata uda się wprowadzić, tylko miejmy nadzieję, że zacznie trochę lepiej grać, bo ostatnie tygodnie nie były najlepsze w jego wykonaniu. A tak poza tym dla mnie takim smutnym, znaczy to nie jest zaskoczenie, ale że gracze Atlanty otrzymali tak mało głosów. W sumie mnie to nie dziwi, ale mam nadzieję, że trenerzy to naprawią, ale to już za tydzień. Coś jeszcze zwróciło twoją uwagę, tak?
Dokładnie.
Bo fajnie będzie, że dwóch Gasolów będzie przeciwko sobie, to jest w ogóle ewenement.
Znaczy, to tak, fajna, fajna sprawa, oczywiście, że będzie dwóch Gasolów przeciwko sobie, a tak poza tym, wiesz to większych zaskoczeń raczej nie było, jak dla mnie. To znaczy, Biorąc pod uwagę to, że to jest plebiscyt popularności, to trochę zawiodły mnie wyniki Kevina Duranta i Russella Westbrooka, bo okej, kontuzje kontuzjami na początku sezonu i brak gry, no ale aż tak?
Tak. Tak.
No Durant zebrał 400 coś tysięcy głosów z tego, co czy nawet 504, no to jest bardzo mało, on był daleko tam za pierwszą trójką frontcourtu.
No właśnie 545, 545. Tak. Tak.
Westbrook też 400 coś tysięcy mniej od Gortata, jak wspomniałeś, więc
Tak. Ale z tego co czyta...
to trochę było może nie zawiedzenie z mojej strony, tylko taka niespodzianka.
Ja nie wiem, czy to prawda, ale bo ja tylko raz głosowałem na All-Starów, że oni nie byli w balocie, na tym podstawowym trzeba było ich oddzielnie wyszukiwać. Nie wiem, czy to prawda, ale
A nie wiem, ja głosowałem na Twitterze.
no ja właśnie nie i to mi się wydaje, że też wpływa, bo jeżeli ktoś głosował normalnie tak na piątki, to jednak wkurza, jeżeli musisz wyszukiwać oddzielnie gracza i jeżeli Durant i Westbrook rzeczywiście nie byli na tej podstawowej liście, to mogą mocno wpłynąć na ich ostateczny wynik, ale ciekawiej będzie za tydzień. Myślę, że przed czwartkiem może w podcaście sobie wytypujemy naszych rezerwowych, bo to będzie dużo ciekawsze. Zawsze jest ciekawsze właściwie niż wybieranie startersów. Dobra, teraz przejdźmy do naszego meczu wieczoru. San Antonio Spurs Chicago Bulls i możemy powiedzieć po tym meczu Derrick Rose is back!
No ja bym jeszcze aż tak się mocno nie ekscytował.
Niesamowicie. W tym meczu!
Nie no, okej.
Oczywiście, no.
W tym meczu jasne, te wszystkie penetracje pod kosz, ta pewność siebie, szczególnie w pierwszej połowie, naprawdę fajna sprawa. Ja myślę, że tutaj mocno zadziałało to, jak on sam ostatnio mocno w mediach potraktował nie tylko siebie, ale też pozostałych kolegów z drużyny, że nie są wszyscy po tej samej stronie księżyca, że chłopaki nie przykładają się wszyscy do treningów, każdego tak samo, więc tu poszła mocna krytyka. Te wszystkie plotki, które się od razu pojawiły, że niby Tom Thibodeau mógłby zostać pogoniony, to sorry bardzo, ale jeżeli rzeczywiście Tom Thibodeau miałby zostać pogoniony, no to sorry, ale to są ludzie, którzy takie opinie wyznaczają, którzy takie opinie forują, to są ludzie, którzy się nie znają zupełnie. Tom Thibodeau i Derrick Rose to są dwie najważniejsze postaci w walce Chicago o ewentualny finał NBA i ewentualne mistrzostwo. A jeszcze tak wracając do tego dzisiejszego meczu, to oczywiście z jednej strony forma Derricka Rose'a to jest na plus dla drużyny, ale wydaje mi się, że ta informacja, która się pojawiła też, nie pamiętam czy już przed meczem, czy w trakcie, czy po, że Derrick Rose już nie będzie miał limitu minut, to jest na pewno bardzo, bardzo ważna rzecz.
Tak.
No i przy okazji to, że byli w stanie zatrzymać San Antonio na tak małej liczbie punktów, na skuteczności 37%, gdzie oni w tych ostatnich 8 meczach, z których przegrali 6, chyba pięciokrotnie dawali rywalom rzucać powyżej 100 punktów, więc to na pewno też jest na plus. Podobno, że Joakim Noah wygląda już bardzo dobrze w treningu. Ja bym się nie spieszył z jego powrotem mimo wszystko. Niech on się zaleczy już tak do końca, do końca, a nie tylko tą kostkę, która teraz go odsunęła od gry, bo ten Joakim Noah z tego sezonu to nie jest ten Joakim Noah, którego Chicago potrzebuje, żeby zagrać w finale NBA, więc tu ja bym poczekał jeszcze trochę.
Tym bardziej, że mamy styczeń, mamy połowę sezonu i jest mnóstwo koszykówki do dogrania. Chicago Bulls nie są w złej pozycji, mają bilans 28-16 i nie ma się co spieszyć. To, co martwi, to to, że w defensywnym ratingu są w połowie stawki. Na przestrzeni ponad już 40 meczów, czyli jakiś wskaźnik to jest i to na pewno musi martwić Toma Thibodeau, ale z drugiej strony, jak to Chicago zawsze mają problem z kontuzjami. W obecnym sezonie trochę bardziej nastawieni na ofensywę, bo jednak dodanie Paua Gasola czy Miroticia to nie jest poprawa w defensywie, ale poprawa ogólnej gry, a głównie ofensywnej. Więc przynajmniej mają ten firepower, tak? I mają jeszcze czas, żeby się dojść. Joakim Noah ma czas, żeby troszeczkę wyzdrowieć, oby wyzdrowiał, byle w kwietniu, w marcu, kwietniu, maju, ewentualnie później, żeby był zdrowy. I bo jeżeli tak będzie, to rzeczywiście tak grające Chicago jak dzisiaj jest w stanie wygrać wschód, tak? I dalej oni są faworytami. Może według mnie nie. Ja wyżej stawiam Atlantę z sercem, może bardziej, bo chciałbym zobaczyć Atlantę w finałach. Ale tak logicznie rzecz biorąc, jeżeli Chicago Bulls wrzucą tą czwórkę, piątkę, to wtedy mało kto będzie w stanie im sprostać. Na pewno nie Cleveland, nie Waszyngton, który nie przekonuje mnie ostatnio i nie przekonał mnie chociażby w meczu z OKC, gdzie
O Jezu, to w ogóle nic mi nie mów.
mecz był straszny.
Randy Wittman powinien się cofnąć teraz do, nie wiem, do trenowania dzieciaków w podstawówce.
Randy Wittman, nie wiem, dla mnie jest... No, ma dobry zespół, ale jego rotacje mnie trochę czasem dziwią, szczególnie w końcówkach i tak.
Nie czas dzisiaj oczywiście na Wizards, ale to na pewno wrócimy do tego. Randy Wittman to jest... Możemy sobie, wiesz co, kiedyś zrobić taki ranking najgorszych trenerów w NBA. I dlaczego w pierwszej piątce będzie na pewno Randy Wittman i Scott Brooks.
Oj, Scott Brooks dla mnie będzie numerem 1, szczerze mówiąc, bo ja tam żadnego systemu nie widzę. Tyle może o tym meczu. Może więcej o tym nie mówmy. Jeszcze wróćmy do All-Starów, tak krótko i szybko. Nowy pomysł.
Kilka wiadomości się pojawiło właśnie.
Tak. Tak.
Zacznij.
Zacznijmy od tego, nowy pomysł wcielony w tym roku będzie, czyli USA kontra reszta świata w meczu młodych zawodników. Czy ci się to podoba? Bo dla mnie jest to pomysł świetny, naprawdę.
Przynajmniej ten mecz będzie o coś.
To jest pomysł bardzo dobry, szczególnie w sytuacji, kiedy rzeczywiście tych zawodników z zagranicy jest coraz więcej. No. I ja tutaj byłbym nawet skłonny stwierdzić, że faworytem jest reszta świata.
No mają na pewno size.
Naprawdę faworytem jest tak, reszta świata z Giannisem, z Andrew Wigginsem, z Rudy Gobertem, jeśli dostanie szansę w pierwszej piątce, a myślę, że powinien ze względu na tą swoją fantastyczną obronę i ten niesamowity zasięg. Także ja bym tutaj naprawdę stawiał wyżej szansę reszty świata.
No i to...
Szkoda, że nie będzie Jabariego Parkera, który też jeszcze by wzmocnił ten zespół.
Tak jest.
Pomysł świetny. Tam dzień wcześniej się chyba pojawiła informacja, że w ogóle miałby być mecz młodzi z NBA kontra młodzi z Europy, w sensie z FIBY.
Nie,
Myślę, że to nie przejdzie, przynajmniej jeszcze przez parę lat. Natomiast ten pomysł, ten, który teraz zostanie wcielony, naprawdę fantastyczna, fantastyczna rzecz.
ten pomysł jest świetny. Tym bardziej, że coraz więcej zawodników spoza USA przychodzi niezwykle utalentowanych, więc to będzie mecz o coś, bo zawsze ten mecz debiutantów to było takie, porzucajmy sobie trójki, poróbmy sobie wsady, a tutaj będzie takie odczucie, nie? Amerykanie my im pokażemy, a ich przeciwnicy my pokażemy tym Amerykanom, że sorry, ale nie tylko wy jesteście siłą tej ligi, więc na pewno to będzie ciekawe. Druga rzecz, kontuzja LaMarcusa Aldridge'a wypada z kontuzją kciuka na 6-8 tygodni, to oznacza, że wróci gdzieś w marcu.
Dokładnie.
Blazers mają bodajże 5 meczów przewagi nad ósmymi na zachodzie Phoenix Suns i no, 8 meczów przewagi nad Oklahoma City, ale poza tym są bez Joela Freelanda, bez Robina Lopeza, zawodników, którzy mają jeden z lepszych net ratingów w drużynie, czyli z nimi na boisku najlepiej ta drużyna się prezentuje. Brak Aldridge'a może troszeczkę pogrzebać ich szanse przynajmniej na przewagę własnego parkietu, tym bardziej, że Blazers mają bliźniaczy sezon do zeszłego, w którym także rozpoczęli super, potem zwolnili i teraz też w ostatnich meczach 5-5, a poza tym jeszcze wypada bez formy w tym sezonie trochę Nicolas Batum, który kontuzjował sobie nadgarstek, nie wiadomo jak poważnie.
No właśnie, Blazers trochę będą mieli teraz mocno pod górkę. Ja myślę, że ta informacja o tych prawie 2 miesiącach, czy nawet 2 miesiącach równo będzie bez LaMarcusa Aldridge'a. To jest automatyczna informacja, że odpuszczają, znaczy oni na pewno nie będą chcieli odpuścić, ale tak to wyjdzie, że odpadną z walki o przewagę parkietu w pierwszej rundzie play-offu.
To jest kluczowe właśnie.
Tak, to jest kluczowe i oni tego na pewno już nie będą mieli. Tam nie wiem, co musiałby wyrabiać Damian Lillard, żeby utrzymać ich w górnej połówce drabinki playoff. Tak jak powiedziałeś, ta przewaga nad Phoenix i nad Oklahomą jeszcze jest, ale ona nie jest jakaś przeogromna i Jeżeli oni zaczną regularnie przegrywać, a to się może zdarzyć, to na pewno mogą być nawet zagrożeni, jeśli chodzi o sam awans do playoffów. Na plus oczywiście dla nich jest informacja taka, że ta kontuzja przytrafiła się w momencie, kiedy w międzyczasie będzie przerwa na All-Star Game i to ta najdłuższa jak dotąd, bo aż tygodniowa, więc to na pewno trochę zrekompensuje im tą stratę, że no tydzień przynajmniej nie będą tracili Aldridge'a na marne.
Tak.
No, wtedy i tak on by nie grał w zespole, nikt by nie grał, więc to jest jedyny plus, że jeżeli ta kontuzja miała się wydarzyć, to lepiej teraz niż wcześniej albo niż później, bo jakby była wcześniej, to nie mogliby nie nabrać rozpędu, a jak z kolei później, to już mógłby na play-offy na przykład nie być w formie.
Dokładnie. Znaczy, słuchajmy i dmuchajmy na Blazers, bo znowu zaczynają się sypać, jak za starych, w cudzysłowie, dobrych czasów. Ważny dla nich będzie powrót Aldridge'a, ważny będzie powrót Lopeza Freelanda. W zeszłym sezonie właśnie strata Freelanda, o czym się nie mówi, ale była statystycznie kluczowa, bo on też przez większość meczów nie grał. Mieli problem z rotacją podkoszową, teraz może być podobny, bo chyba już nikt z nas, mało kto wierzy w Thomasa Robinsona, że on wybuchnie swoim talentem. Kobe się znowu kontuzjował, może o tym będzie okazja kiedy indziej powiedzieć, bo możliwe, że to jest koniec Kobiego w tym sezonie.
Tak, bardzo krótko, kontuzja prawego ramienia. Tak, możliwe, że to jest koniec Kobiego w tym sezonie, to jest kontuzja prawego ramienia. Ta kontuzja już się ponoć przytrafiła przed sezonem, ale Kobe jak to Kobe oczywiście grał pomimo kontuzji. Takie informacje już czytałem. On doznał tej kontuzji, ona mu się odnowiła w trakcie meczu z Pelicans przedwczoraj. I pomimo tego dograł jeszcze do końca, tam trafił nawet rzut z wyskoku lewą ręką. No Kobe po prostu. I tutaj może być rzeczywiście koniec sezonu dla niego. To może być też taki początek końca jego całej kariery, bo jeżeli się okaże w wakacje, że przez pierwszy miesiąc, że do końca lipca oni nie będą w stanie nikogo porządnego ściągnąć, to Kobe może, wydaje mi się, zawiesić już buty na kołku, bo dwa sezony z rzędu grać na koniec kariery o nic, to już tak nie bardzo.
No to już zdecydowanie.
I ja myślę, że jemu się może po prostu nie chcieć, bo to jest człowiek, który uwielbia wyzwania, a wyzwanie, granie z takim zespołem to nie jest wyzwanie dla niego. To abstrahując od tego, czy ktoś lubi Kobiego, czy nie, czy ktoś ma do niego szacunek, czy nie, to jest trochę poniżej jego ambicji, jego możliwości, jego całej kariery i całej spuścizny, którą po sobie zostawia.
Dokładnie, więc nie zdziwmy się, jak już widzieliśmy ostatni mecz Kobiego Bryanta w NBA, chociaż zobaczymy.
Chociaż wolelibyśmy, żeby tak jeszcze nie było, żeby Kobe jeszcze wrócił, żeby może nie był już...
Tak. Żeby coś osiągnął. Żeby to nie było właśnie w ten sposób.
Tak, tak. Nawet żeby to były play-offy. Nawet żeby to były play-offy.
Dokładnie. Dokładnie. To jeżeli już mówisz o wyzwaniach, to ja mam dla ciebie wyzwanie w pytaniu z nienacka. Popularny stał się wywiad Russella Westbrooka. Każdy chyba go słyszał o execution. Mam pytanie do ciebie. Jeżeli Jeżeli byś był koszykarzem i reporterzy cię denerwowali, jeżeli miał wybrać sobie takie jedno catchphrase, takie zdanie, którym byś odpowiadał na każde pytanie, jakie to byłoby zdanie?
O, dobre, dobre pytanie. Taki catchphrase. Cholera, żeś mnie zabił teraz.
No <laughs> tak.
<laughs>
Tak, no, to nie jest tak łatwo.
Nie wiem, nie umiem ci w tej chwili odpowiedzieć. Kurczę. Może jakimś klasykiem by trzeba było rzucić, nie wiem, z filmów jakichś czy coś.
<laughs> To by było wielkie, to by było wielkie, naprawdę.
Nie wiem.
Ja bym odpowiedział...
Tak jakby się trafił taki, nie wiem, koszykarz, który będzie odpowiadał UPKA motherfucker, tak?
<laughs> Tak.
Na przykład. No nie wiem, no nie, to trochę abstrakcja, ale dobre pytanie.
No, ale...
Wiesz co, zastanowię się i na następny podcast ci odpowiem.
Dobra. Okej. Ja bym odpowiadał, że graliśmy twardo i odmiany tego.
Pytanie.
Albo graliśmy twardo, albo nie graliśmy twardo, bo graliśmy twardo, bo nie graliśmy twardo i na każde tak samo.
Tak.
Klasyka i tyle.
Tak. A ja mam do ciebie pytanie, bo ponoć poszedł zakład w Atlancie Hawks. Kto pierwszy co zrobi? Czy Kyle Korver załaduje piłkę z góry, czy Elton Brand trafi trójkę?
<laughs>
To ja będę miał dla ciebie inną zagadkę i będziemy starali się szukać później rozstrzygnięcia. Kto pierwszy? Czy Carlos Boozer zablokuje rzut rywala, czy nie wiem, niech będzie LeBron James spudłuje wsad.
O, ho, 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 ho. LeBron pudłujący wsad to jest rzadkość, Boozer blokujący rzut to też jest rzadkość. Ja myślę, że LeBron James szybciej spuduje wsad niż Carlos Boozer zablokuje rzut. Spudłowany wsad zawsze może się trafić w ciągu sezonu, zmęczenie, jakieś, jak to się mówi, flat tire i coś takiego może się wydarzyć. Może na All-Star Game nawet, bo będzie chciał być za bardzo bajerancki i się to zdarzy. Carlos Boozer blokujący rzut, no czy wiesz, jeszcze trzeba mieć obwodową obronę, żeby mieć szansę dojść do tego bloku, więc no.
No tak.
No w Lakers <laughs> tego nie ma.
<laughs>
Dobra, to tyle w dzisiejszym Coast to Coast. Zapraszamy na następne. Byli z wami i Karol Milcarz.
Piotrek Zarychta.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia, cześć.